Wcale nie tajna grupa przedstawia Tożsamość autorstwa ChelseaRavish. Rozdział 8. Nazajutrz, kiedy Paul wybrał się nie wiadomo gdzie, podejrzewałam, że do swojej byłej dziewczyny, zupełnie nie wiedziałam, co ze sobą począć. Z braku zajęcia postanowiłam porysować, tak dawno tego nie robiłam. Zrobiłam sobie kubek gorącej herbaty i usiadłam przy biurku, spoglądając na rząd równiutko ułożonych ołówków. Każdy z nich miał inną twardość. Wzięłam najtwardszy, by wstępnie naszkicować rysunek. Rysując, odpłynęłam myślami. Przypomniałam sobie wczorajszy dzień i moment, w którym, jadąc drogą, zobaczyłam w lusterku wstecznym jadący za mną czarny samochód. Znów zadrżała mi ręka, a kontur rysunku rozmazał się, więc zmięłam papier i wyrzuciłam go do stojącego obok biurka kosza na śmieci. Wzięłam nowy arkusz papieru i zaczęłam rysować. Zawsze, gdy rysowałam, popadałam w swego rodzaju trans. Tak było i tym razem. Pozwoliłam, by moja wyobraźnia sama podyktowała mi, co tym razem narysuję. Po wszystkim zerknęłam na rysunek i jęknęłam zdegustowana, krzywiąc wargi. Było jasne, kogo narysowałam. Tych oczu nie dało się pomylić z żadnymi innymi. Powtórnie zgniotłam kartkę i wyrzuciłam do kosza, tym razem wkładając w to dużo więcej energii. Westchnęłam. Potem cały dzień starałam się spędzić w miarę produktywnie. Zrobiłam pranie i prasowanie, następnie wzięłam się za sprzątanie. Pod komodą zauważyłam kilka okruchów szkła. Kiedy obracałam je w palcach, uważając, by się nie skaleczyć, uświadomiłam sobie, że są pamiątką tamtej feralnej nocy. Odrzuciłam je z powrotem tam, gdzie były. Zabrałam się za robienie obiadu. Tego dnia serwowałam pracochłonne ravioli z ricottą. Oboje z Paulem lubiliśmy kuchnię włoską. Lepiąc małe pierożki, odpłynęłam myślami. Myślałam o nim. Nawet nie znałam jego imienia. Ale jakie to miało znaczenie w obecnej sytuacji? Nie chciałam mieć z nim niczego wspólnego. Co więcej, nie miałam w ogóle pewności, czy mnie nie okłamuje, mówiąc o ludziach, którzy mieliby rzekomo mnie skrzywdzić. Nic nie trzymało się kupy. Doszłam do wniosku, że mam do czynienia z psychopatą.
Jakby na potwierdzenie tych słów przypomniałam sobie, jak tamtego wieczoru, dziwnie się zachowując, wyszedł gdzieś. To było tak dziwne, że wręcz upewniało mnie w przekonaniu, że jest nienormalny. Tak, z pewnością kłamał, tylko jaki miał w tym cel? Za pół roku miałam się stamtąd wynieść. Postanowiłam wybrać uczelnię wręcz na drugim końcu kontynentu, by nie mógł mnie odnaleźć. Miałam zamiar w ogóle zerwać jakikolwiek kontakt z tą okolicą. Pozostawało tylko pytanie, jak przetrwać te pół roku. Czy będę musiała przez ten czas kryć się w domu i żyć w ciągłym strachu? Nie byłam pewna, czy to zniosę. Ba, wiedziałam, że z tym nigdy się nie pogodzę. Jeszcze jedna kwestia nie dawała mi spokoju. Zastanawiała mnie jego protekcjonalna postawa wobec mnie. Kiedy przetrzymywał mnie u siebie, ani raz mnie nie skrzywdził, nawet nie naruszał mojej przestrzeni osobistej. Czy tak zachowuje się psychopatyczny morderca? To sprawiało, że cała sytuacja wymykała się wszelkim racjonalnym standardom. Pytanie tylko, o co w tym wszystkim chodziło? Z zamyślenia wyrwał mnie dźwięk otwieranych drzwi. Zobaczyłam, że to Paul. Jestem! Krzyknął na powitanie i wszedł do kuchni. Widząc, co robię, uśmiechnął się szeroko. Siadaj, poleciłam. Zaraz będzie obiad. Zdałam sobie sprawę, że mój głos brzmi zbyt sztywno, więc, by nie wzbudzać podejrzeń, wymusiłam uśmiech i zabrałam się za przyrządzanie jedzenia. Ten wypad na miasto dziś wieczorem jest aktualny? Spytał Paul następnego dnia. Siedzieliśmy w salonie i oglądaliśmy Discovery. Było jak dawniej. Z jedną małą różnicą. Oboje byliśmy o kilka lat starsi, a w kuchni nie krzątała się babcia, piekąc drożdżowe ciasto z kruszonką. Tak wiele się zmieniło. Pomyślałam i poczułam ukłucie tęsknoty. Jeśli nie masz nic przeciwko, zamiast klubu wolałabym pójść do kina. Dlaczego? Przecież doskonale wiesz, że tego typu rozrywka to nie jest mój konik. Okej, nie ma sprawy. Sprawdzę tylko, co grają. Wyjął telefon z kieszeni i zaczął przeglądać repertuar. O, to powinno być fajne. Wiem, że lubisz filmy science fiction. A co do klubu, i tak cię namówię. Zobaczysz, będzie fajnie. Wątpię, mruknęłam do siebie. Kiedy wieczorem szykowałam się do wyjścia, nie miałam pojęcia, co na siebie włożyć, czyli miałam odwieczny problem kobiet zamieszkujących naszą planetę. Po długich przemyśleniach wybrałam zwykłą koszulkę i proste spodnie, a włosy splotłam w warkocz. Tyle.
Jesteś strasznie spięta, powiedział do mnie Paul, kiedy siedzieliśmy już w samochodzie. Od kiedy wypad do kina powoduje taki stres? Nie odpowiedziałam. Prawda była taka, że ciągle rozglądałam się, czy nie jedzie za nami pewien czarny samochód. Nie potrafiłam się rozluźnić, a skoro mimo mojej ostrożności zauważył to mój brat, musiałam naprawdę wyglądać na zdenerwowaną. Żeby ukryć nerwy, zaczęłam majstrować przy radiu. Wkrótce wnętrze samochodu wypełniła głośna muzyka. Z ulgą stwierdziłam, że to pomogło, nie wypytywał mnie o więcej. Kiedy przyjechaliśmy do kina, Paul podszedł do kasy, by odebrać zarezerwowane bilety. Stałam przed wejściem na salę, czekając na mojego brata. Miejsca 16 i 17, powiedział, podchodząc do mnie i pomachał mi kartonikami przed nosem. Okej, chodźmy. Usiedliśmy na swoich miejscach. Do sali schodziło się coraz więcej osób, powoli robiło się tłoczno. Kiedy puścili reklamy, wszystkie miejsca były zajęte. Spojrzałam na ulotkę i przeczytałam, że film ma najwyższe oceny. Ach, stąd ta frekwencja, pomyślałam. Musiał być naprawdę dobry. Zagłębiłam się w fotelu i zerknęłam w lewo. Obok mnie siedziała para, ich demonstracyjnie okazywane uczucia działały mi na nerwy. Zresztą nie tylko mnie, sądząc po pomrukach niezadowolenia ludzi w pobliżu. Boże, jęknęłam z obrzydzeniem. Paul spojrzał na mnie pytająco, a ja skinieniem głowy pokazałam mu, o co chodzi. Zajęty jedzeniem popcornu machnął tylko ręką i wlepił wzrok w ekran, na którym pojawiały się właśnie pierwsze sceny filmu. Nie umiałam się skupić na projekcji, więc kiedy film się skończył, nie umiałam nawet powiedzieć, o czym był. Moją głowę zaprzątały inne myśli. Na szczęście brat nie wypytywał mnie o wrażenia, więc udawanie i zamyślenie miałam z głowy. Kiedy wsiedliśmy do samochodu, spostrzegłam, że jedzie w przeciwnym kierunku niż ten, w którym znajdował się nasz dom. Milczałam, ale gdy zobaczyłam miejsce, do którego mnie zabrał, natychmiast skrzywiłam się. Błagam, tylko nie to. Zaśmiał się złośliwie. Teraz się nie wywiniesz. Idziemy. Niemal wyciągnął mnie z samochodu i w ten sam sposób na siłę wciągnął do klubu. Od wejścia uderzył mnie głośny dźwięk, jakim była typowa dyskotekowa muzyka.
Tradycyjnie nowe miejsce poznawałam najpierw wszystkimi zmysłami. Uderzył mnie zapach alkoholu i setek rodzajów perfum. Fluorescencyjne światła na moment oślepiły mnie tak, że mrużąc oczy szłam za Paulem, przeklinając go w myślach. Kiedy byliśmy w części ze stolikami, odwrócił się do mnie i przekrzykując muzykę powiedział: Zajmij jakiś stolik, a ja wrócę za jakieś 5 minut. Nawet nie poczekał na moją odpowiedź, tylko poszedł sobie i zniknął w tłumie. Zaklęłam pod nosem i rozejrzałam się za jakimś miejscem na uboczu. Nie chciałam, aby przechodzący ludzie zaczepiali mnie albo potrącali, tym bardziej, że prawie wszyscy byli pod wpływem alkoholu. Wszystkie miejsca zostały zajęte i już miałam odejść, gdy nagle para siedząca w kącie przy stoliku wstała i wyszła. Szybko podeszłam do miejsca, które się zwolniło i usiadłam, ubiegając tym samym dwie dziewczyny, które również miały na tę miejscówkę chętkę. Uśmiechnęłam się przepraszająco i już miałam zrobić to słownie, kiedy za ich plecami spostrzegłam wracającego Paula. Sekundę później zobaczyłam, jak ciągnie za sobą za rękę wysoką blondynkę. Rozdziawiłam usta. Tego się nie spodziewałam. Nim doszli do miejsca, w którym byłam, zdążyłam na tyle się pozbierać, że zamknęłam usta i czekałam, udając opanowanie. Chciałem ci przedstawić Ellę, powiedział Paul, siadając naprzeciwko mnie wraz z blondynką. Ello, to moja siostra Violet. Przedstawił mnie swojej towarzyszce. Miło mi cię poznać, powiedziała, wyciągając dłoń. Uścisnęłam ją lekko, uśmiechając się uprzejmie. Miała błękitne paznokcie, nie wiedziałam, czemu zwróciłam na to uwagę. Ubrana była w obcisłą czarną bluzkę i rozkloszowaną spódnicę w kolorze morskim. Miała wysokie szpilki. Nie umiałam zrozumieć, po co tak wysokie dziewczyny ubierają takie buty. Zaraz, uspokój się, powiedziałam sobie w myślach. Daj jej szansę, może nie jest taka, jak się wydaje. Rozmowa zaskakująco kleiła się. Gadaliśmy na różne tematy. Okazało się, że Ella zna się na wielu rzeczach. Dowiedziałam się, że studiuje prawo. W przyszłości chciała zostać adwokatem. Co rusz spoglądałam na mojego brata, był bardzo zauroczony swoją wybranką. Nie miałam pojęcia, od jak dawna się znają, ale zaskoczyło mnie to, że zapomniał o swojej byłej dziewczynie. Jednak nie chciałam w ogóle poruszać z nim tej kwestii, bo wychodziłam z założenia, że jego prywatne życie to jego osobista sprawa.
Po jakimś czasie oznajmili, że idą zatańczyć. Jasne, bawcie się dobrze, odparłam z uśmiechem. Ja idę po coś do picia. Nie martw się, Paul, ja poprowadzę samochód. Chcesz drinka? Przytaknął. Potem chwycił Ellę za rękę i poprowadził na parkiet taneczny. Ja natomiast poszłam do baru i zamówiłam dwie Bloody Mary dla nich, a sobie wzięłam kolę z lodem. Wróciłam do stolika i sącząc swój napój obserwowałam ludzi wokoło. Siedziałam tak dobre 10 minut, gdy nagle zrobiło mi się mdło. Cholera, to pewnie przez to jedzenie w kinie. Popcorn musiał być nieświeży. Zaczęło kręcić mi się w głowie, więc próbując nie panikować, wstałam i chcąc przewietrzyć się, zaczęłam zmierzać ku wyjściu. Na zewnątrz owiało mnie zimne powietrze, to nieco mnie otrzeźwiło. Potem ktoś otworzył drzwi i doleciał do mnie zapach alkoholu, jedzenia i perfum. Ta mieszanka podziałała na mnie jak prawy sierpowy. Poczułam silny skurcz żołądka. Zdążyłam tylko odejść na bok, tak aby nikt mnie nie widział, i zaczęłam wymiotować. Wstrząsające mną dreszcze sprawiły, że upadłam na kolana. Trzymając się za brzuch, czułam, jak mój żołądek rytmicznie, aczkolwiek bardzo boleśnie daje mi się we znaki. Po kilku minutach poczułam się odrobinę lepiej, na tyle, by móc wstać z kolan. Kręciło mi się jednak w głowie tak, że musiałam oprzeć się ręką o ścianę i łapałam powietrze otwartymi ustami. Wszystko w porządku? Usłyszałam niespodziewanie znany mi głos. Adrenalina zawładnęła moim ciałem. Odwróciłam się automatycznie i prawie krzyknęłam. Przede mną stał on. Zostaw mnie! Wyjąkałam, a strach ścisnął mi żołądek, co wywołało kolejną falę nudności. Odwróciłam się, by zwymiotować. Kątem oka zauważyłam, że znalazł się przy mnie i zatroskanym głosem pytał, co mi jest. Uspokoiłam się i spojrzałam na niego szeroko otwartymi oczami. <clears throat> Nic mi nie jest. Wycharczałam, czując, jak gardło piecze mnie od soków żołądkowych. Odkaszlnęłam i wyprostowałam się, unikając kontaktu z nim. Stanęłam kilka kroków od niego i przyjrzałam mu się. W ciemności prawie nie było go widać, znów ubrany był na czarno. Mimo panującego chłodu miał na sobie jedynie koszulkę. Na sam widok zrobiło mi się zimno i przypomniałam sobie, że moją kurtkę zostawiłam w klubie. Zadrżałam z zimna. Poczekaj, powiedział. Potem zniknął we wnętrzu budynku.
Wrócił po chwili, trzymając w rękach moją kurtkę. Wahając się, zbliżył się o krok i wyciągnął ją w moim kierunku. Ubierz się, powiedział. Jest dość chłodno, zmarzniesz. Ostrożnie wzięłam ją z jego rąk i narzuciłam na ramiona. Co tu robisz? Zapytałam nagle. Sama nie wiedziałam, skąd ta odwaga. Chyba wzięła się stąd, że lekkie zawroty głowy działały na mnie jak stan upojenia alkoholowego. Byłem w pobliżu, odparł cicho. Miał głęboki ton głosu, już prawie zapomniałam, jak brzmi. Akurat wtedy, kiedy ja tu jestem? Obiecałem ci, że będę cię chronić. Spojrzałam na niego. Przyglądał mi się uważnie, jakby czekając na coś. Postanowiłam nie wdawać się z nim więcej w dyskusję i wrócić do środka, omijając go szerokim łukiem. Chyba przeceniłam swój zmysł równowagi, bo nagle zawroty głowy przybrały na sile, kroki mi się poplątały i upadłam. W zasadzie to prawie upadłam, bo zareagował błyskawicznie i podtrzymał mnie. Chyba nigdy nie widziałam jego twarzy z tak bliska. Kiedy nasze oczy się spotkały, z zafascynowaniem przyjrzałam się barwie jego tęczówek. Zdawałam sobie sprawę, że powinnam stąd uciekać, ale zawroty głowy zamieniły się w głośne łupanie w czaszce, a ból był tak silny, że miałam trudności z zachowaniem świadomości.